Cześć wszystkim, Papa's Scooperia HD. Poprzedni odcinek był live'owany, był to wtedy dzień drugi. Teraz my mamy odcinek trzeci. I jest to wtorek. Jeżeli trzeci dzień zrobimy, to pewnie już w tym miejscu coś się pojawi. Okej, tutaj pewnie nową rzeczą była bluzka, ale jej nie będziemy zakładać. Naklejkę sobie odklikniemy. Tutaj nie będziemy parady oglądać. I czas przystąpić do robienia lodów. Dzień trzeci włączamy. Janana jest. I mamy banan. Mamy bananka. Dobra, przyjmujemy zamówienie twoje, Janana. Bardzo, bardzo proste zamówienie. Więc nakładamy lodzika. Orzeszki. Nic nie kupowałem. A w zasadzie to nie potrzebuję na początku kupować czegokolwiek, <laughs> bo bez tego sobie dajemy radę. Jak jest początek gry. Niech trochę pieniędzy się nam nagromadzi i potem się będzie te kasy wydawać. Przy okazji niech ta naklejka nam wskoczy. Jeszcze coś. 5 perfektów już mamy. Te trzy naklejki będą do zrobienia, ale na razie się nimi nie interesuję. Chociażby dlatego, że jeszcze closerów tamtych nie miałem. Na razie to tylko jednego closera obsłużyliśmy. Doan. Ok, czekoladowe ciastko.
Mamy pierwsze ciastko. I nałożymy od razu lodzika. Gałkę. Trzeci dzień, no to pewnie już 5 klientów przyjdzie. Chyba że dalej 4. Okej. Zrobione. <clears throat> Jest Big Poli. No tak, na początku zamawiają jedną gałkę, bo nie mają więcej. Nie mają takiej ochoty na więcej. Pierwsze wydane. I co, perfekt? No, już czekanie poszło. Ciekawe kiedy. Jak ja byłem wyrobiony z tym. Te czekolada. I miętówka. O, jest Edna. <clears throat> Edna zamawia dwie gałki. Nie. Jak ktoś zamawia zamówienie daje nam zamówienie specjalne, no to zamawia przynajmniej dwie gałki. Dzisiaj nam Edna takie coś przyniosła. Pyk. Drugie. Okej, byłby perfekt, nie? Tam pisało, że jak ktoś przynosi zamówienie specjalne, no to zamawia więcej. Nie ma closera, ale już widać, że piątą osobą będzie closer.
Niemożliwe, żeby była na trzecim dniu osoba szósta. Czyli closer teraz jest dla nas, <clears throat> przez nas wyczekiwany. Mamy perfekt. Jest krystal. Nie wiem, co tak mnie tutaj dłużej zamawiają. Trochę tak jakby się lagowało. Albo się wydaje. Za bake będzie trzeba punkty oddać lub po prostu zrobić ciastko od nowa. Więc oddamy punkty za bake i tyle. No jak może stracimy za bake, nie? A może jeszcze się okazać, że stracimy za czekanie przy okazji. Więc tego trzeba uniknąć. Czyli poprawiania. I ta śmietana, czekolada, mięta, mięta. Jest pierwsza. I ostatnie ciastko, dobra. Teraz czwarte idzie i piąte. Jedna pierwsze, co przyniosła, to zamówienie specjalne. Czy pierwsze zamówienie, jakie nam złożyła. To od razu za to zamówienie nam daje zamówienie specjalne. Czekolada. Wanilia. Truskawkowo. Czekoladowo. Wisienki. I tofi.
No, tutaj też za bake poszło. Czy w sumie żaden perfekt się nie udał. Dwa razy mieliśmy 100 za top. Nie, to jest za build. I tylko fioletowa stówka się utrzymała. Pozostałe stówki nie wytrzymały. Rank trzeci wbity. Następny rank pewnie też wbijemy po jednym dniu. I teraz Rico's Chili Works. Sobie poklikamy. Rynienki. Dobrze, mamy stolik za tą gierkę. Okej, trzeci odcinek w Scooperii HD dobiegł końca. Mamy nowe zamówienie specjalne, ale to zamówienie pierwszy raz ustawimy na dzień następny. Więc do zobaczenia. Cześć!